Dzień dobry, witam serdecznie. Nie widzieliśmy się prawie 2 tygodnie po tej przerwie, która była czasem dla mnie bardzo męczącym, ponieważ początek roku szkolnego za każdym razem jest męczący. Po tej przerwie postanowiłem porozmawiać z Wami na temat jednej z najważniejszych ksiąg Starego Testamentu i w ogóle Pisma Świętego, czyli będziemy sobie rozmawiali na temat Księgi Hioba. Księga Hioba należy do tak zwanych ksiąg mądrościowych. Księgi mądrościowe są to księgi z Pisma Świętego, które starają się przekazać człowiekowi pewnego rodzaju uniwersalne prawdy dotyczące życia, śmierci, przeznaczenia człowieka, na temat jego egzystencji. I te uniwersalne prawdy mniej lub bardziej do dzisiaj pozostają aktualne, tak? Stąd ich uniwersalność. Księga Hioba zadaje bardzo ważne pytania, stara się na te pytania odpowiedzieć. Różnie jej to wychodzi. Lepiej chyba zadaje pytania ta księga, niż na te pytania odpowiada. Księga Hioba zadaje pytania, albo stara się odpowiedzieć na pytania dotyczące zła, pochodzenia zła. Tak? Dlaczego dobrzy ludzie cierpią? Dlaczego, skoro Bóg jest dobry, pozwala na istnienie zła w świecie? To są takie kwestie, które dręczyły ludzi od zawsze. I Księga Hioba starała się jakoś uporządkować ludziom w głowach odpowiedzi na te właśnie pytania. No to popatrzmy sobie na sam początek Księgi Hioba. Mamy cytat z Księgi Hioba. Początek charakteryzuje nam głównego jej tytułowego bohatera. Żył w ziemi Us człowiek imieniem Hiob. Był to mąż sprawiedliwy, prawy, bogobojny i unikający zła. Miał 7 synów i 3 córki. Majętność jego stanowiło 7000 owiec, 3000 wielbłądów, 500 jarzm wołów, 500 oślic oraz wielka liczba służby. Był najwybitniejszym człowiekiem spośród wszystkich ludzi wschodu. No to już ten bardzo prosty, czytelny opis tego człowieka pozwala nam w nim widzieć kogoś wyjątkowo wybitnego. Tak? Dlatego, że był po pierwsze bardzo bogaty, po drugie miał fantastycznie rozwinięte cechy moralne, był sprawiedliwy, prawy, bogobojny, unikał zła, a poza tym najprawdopodobniej był podporą całej lokalnej społeczności. Gdybyśmy dzisiaj mieli przenieść te informacje o nim na nasze uwarunkowania ekonomiczne chociażby, to byśmy widzieli w tym Hiobie właściciela jakiejś międzynarodowej korporacji zajmującej się handlem, przewozem towarów i ten właściciel miał na przykład całą flotę ciężarówek, furgonetek, promów, a nawet samolotów, tak? I jeszcze na dodatek miał 10 dzieci. A więc no, fantastyczny człowiek, któremu wszystko się w życiu poukładało i liczy na to, że będzie mu się układało dalej. No i ta postać, tak? Postać Hioba służy wyjaśnieniu fundamentalnej kwestii. Skąd się bierze zło? Dlaczego dobrych ludzi spotykają złe rzeczy?
Przecież taka czysto ludzka logika chciałaby sprawę widzieć w taki sposób. Zło spotyka ludzi złych, a dobro ludzi dobrych. Jeżeli dzieje się inaczej, mamy do czynienia ze złamaniem pewnej niepisanej reguły pomiędzy nami a rzeczywistością. Mamy do czynienia z pewną aberracją, tak? Stąd jeżeli kogoś spotyka zło, tak, to my podejrzewamy, że musiał nagrzeszyć. A jeżeli komuś się w życiu udaje, to znaczy, że jest pewnie człowiekiem wybitnym, mniej lub bardziej wybitnym moralnie. Autor Księgi Hioba miał jednak poczucie, że coś szwankuje w tego typu logice. Tak? Widać gołym okiem defekty tego typu myślenia. Dlaczego? Dlatego, że albo cierpiący, dobry człowiek nie jest tak naprawdę dobry i ukrywa przed całym światem wszystkie swoje grzechy, tak? Albo nie ma najmniejszego znaczenia, czy ktoś jest dobry, czy ktoś jest zły, bo dobro i zło kapryśnie rozsiewa się po świecie według swojego własnego klucza. Pewną odpowiedź na pytanie o dobro i zło przynosi nam dużo późniejszy Nowy Testament i słowa Chrystusa o deszczu, który spada zarówno na dobrych i na złych. Tak więc dobro i zło według Nowego Testamentu do pewnego czasu koegzystują na ziemi, ale pod koniec czasów rozdzielą się te wartości i zło spotka złych w piekle, a dobro spotka dobrych w niebie. Tak to mniej więcej można tłumaczyć. Księga Hioba stara się tłumaczyć obecność zła w świecie, obecność niezawinionego cierpienia, ale chyba nie jest to odpowiedź do końca zadowalająca. No ale za chwileczkę do tego dojdziemy. Całe zło, które spotyka Hioba, ma swój początek w niebie, gdzie Bóg i szatan zakładają się, czy Hiob przejdzie próbę wiary. Skąd ten zakład? Otóż do Pana Boga w niebie, między innymi wśród jakichś tam potężnych istot, przychodzi szatan. I Pan Bóg chwali się swoim człowiekiem na ziemi, Hiobem, i mówi: zobacz, jakiego mam tutaj wiernego człowieka Hioba, jaki to jest dobry człowiek. A szatan, zacierając swoje kosmate łapy, mówi tak: a czy ty, Boże, myślisz, że on za darmo jest takim dobrym, wiernym sługą? Nie. Odbierz mu wszystko, odbierz mu cały majątek, a wtedy się przekonasz, że zacznie złorzeczyć. A więc Bóg zgadza się na to, tak? Bóg się na to zgadza, tak? I pozwala szatanowi namieszać w życiu Hioba. No i szatan uradowany, ponieważ wydaje się szatanowi, że skłoni Hioba do złorzeczenia przeciwko Bogu, odbiera Hiobowi wszystko to, co było dla niego ważne. W ciągu kilkunastu godzin do Hioba docierają służący z następującymi informacjami. Takie i takie plemię porwało ci wszystkie stada owiec, takie i takie plemię zabrało ci to, takie i takie plemię wybiło ci służących. A na końcu przychodzi wiadomość o tym, że Wszystkie dzieci Hioba zginęły w domu zawalonym uderzeniem potężnej wichury. To się nazywa, nawiasem mówiąc, bardzo ładnie, czyli Hiobowe wieści. Bardzo możliwe, że na języku polskim dowiecie się, co ten frazeologizm znaczy. Będziecie o to pytani, a ten frazeologizm znaczy ni mniej, ni więcej, tylko przerażające, niszczące, miażdżące człowieka wiadomości, które przychodzą jedna za drugą. Tak? No i w tym momencie Hiob zostaje z tym, co ma na sobie. Tak naprawdę rozdziera jeszcze szaty, goli sobie głowę na łyso, na znak żałoby, tak? Ale jednak nie złorzeczy Bogu. Hiob jest niezachwiany, tak? Jest pełen godności, zachowuje bardzo szlachetną postawę, o wiele chyba bardziej szlachetną postawę niż postawa istoty, która postanowiła odebrać człowiekowi wszystko, by sprawdzić, jak ten człowiek się zachowa. Pojawiają się przyjaciele, żona, a jeszcze w międzyczasie dzieje się kolejne nieszczęście, inaczej spada na Hioba kolejne nieszczęście. Pan Bóg wydaje się triumfować, czyli mówi do szatana i zobacz, i co, i co, i Hiob wcale nie złorzeczy mi. A Hiob wtedy mówi, dobrze, odbierzmy mu też zdrowie, tak? Jeżeli odbiorę mu zdrowie, to wtedy dopiero się od ciebie, Boże, odwróci. No i Hiob zostaje za sprawą szatana zarażony trądem, tak? Trąd, tak? Osoba trędowata, trąd, to jest najbardziej przerażająca choroba opisywana na kartach Pisma Świętego. Tak? Trędowaci byli wyrzutkami społecznymi, wyrzucało się ich poza obręb społeczności, nie mieli wstępu do bardzo wielu różnych miejsc. Bano się trądu jako choroby nieuleczalnej, która tak naprawdę rozczłonkowuje człowieka za życia. Tak? Bardzo często widziano w osobach trędowatych osoby grzeszne. I w tym momencie Hiob, ten, który wcześniej był podporą społeczności, w bardzo szybkim czasie zamienia się w najbardziej plugawą istotę z całej okolicy. Pojawiają się przyjaciele, pojawia się żona Hioba i przyjaciele, dam cudzysłów ogromny, przyjaciele to wcale nie są tacy dobrzy przyjaciele. Tak? Jeden z przyjaciół Hioba mówi, oj, ty to musiałeś dopiero nagrzeszyć, skoro takie nieszczęścia ciebie spotykały. A więc Bóg karci cię za grzechy, musisz się nawrócić, musisz te grzechy wyznać, wtedy być może Bóg przywróci ci to, co straciłeś. Inny przyjaciel mówi tak, pewnie nie ty pewnie cierpisz nie z powodu swoich grzechów, ale z powodu grzechów twoich przodków albo grzechów twoich dzieci. Tak? Do dyskusji włącza się jeszcze trzeci, tak? Trzeci z przyjaciół Hioba, który twierdzi, że Hiob tak naprawdę udawał tylko pobożnego, a tak naprawdę to jest pewnie kawał łobuza i Pan Bóg przejrzał jego fałsz i pokarał go tym, co tutaj mamy. A żona Hioba też już nie może znieść dłużej tej pokory, którą reprezentuje jej mąż i namawia go do złorzeczenia. No więc Hiob cierpi podwójnie, albo nawet i potrójnie. Stracił majątek, stracił pozycję społeczną, a na dodatek jest oskarżany o to, że to jest jego wina. Tak? Że to jest jego wina. Musimy się wczuć w położenie tego człowieka, któremu świat się zawalił, a na dodatek ten walący się świat, tak? Na dodatek ten walący się świat oskarża go o to, że to wszystko jest jego winą. Hiob oczywiście nie chce wziąć na siebie winy, grzechu, którego nie popełnił. W przejmujący sposób w pewnym momencie skarży się na swój los. I można w tych skargach widzieć również pewnego rodzaju obraz metafory ludzkiego losu, tak? Pełnego cierpienia, pełnego dojmującego zmęczenia, pełnego bezsensu egzystencji. Tak? Hiob leżący na kupie gnoju, bardzo często malarstwo go tak właśnie pokazuje. Hiob leżący w prochu i w pyle, tak? Zaczyna w tym swoim upodleniu zastanawiać się w ogóle nad sensem ludzkiego życia. Nie chce mu się dłużej żyć, tak? To nie ma żadnego sensu w ten sposób żyć dłużej. Jedyne, na czym mu zależy Hiobowi, to zrozumienie tajemnicy tego, co go spotkało. Tajemnicy niezawinionego cierpienia. Swojego cierpienia i być może też innych ludzi, ponieważ Hiob chyba, można tak to uznać, Hiob też mówi w imieniu wszystkich tych, którzy cierpią z powodu tego, że są niewinni. No i Hiob dostaje odpowiedź, tak? Pojawia się Bóg. No i w sumie Bóg mówi tak: nie filozofuj, Hiobie, jesteś za mały, nie masz prawa żądać ode mnie żadnych odpowiedzi, nie mam zamiaru się przed tobą tłumaczyć. Nie zrozumiesz, bo jak możesz zrozumieć, skoro jesteś tylko małym ludzikiem, stworzonkiem, tak? Gdzie ty byłeś, kiedy zakładałem ziemię? Czy wiesz, jaka jest ona ogromna? Tak? Zarzuca Hioba obrazami zwierząt, zjawisk przyrodniczych. Pojawiają się krokodyle, gazele, strusie, sokoły. Czy ty to, Hiobie, ogarniasz w ogóle? Nie. Nie ma opcji, żebyś to ogarnął. A więc co ja mam ci się tłumaczyć? Tak mówi Pan Bóg. Oczywiście tutaj pewne kwestie wyolbrzymiam, ale myślę, że jeżeli ta scena naprawdę miała miejsce, tak, to moje wyolbrzymianie jest naprawdę mikroskopijne w stosunku do tego, co Pan Bóg do Hioba mówił. Bóg, jedyna istota, która mogłaby Hiobowi odpowiedzieć na pytanie o sens cierpienia, Cierpienia Hioba i w ogóle człowieka, nie odpowiada. Przyjaciele Hioba, jak mówi Bóg, nie mają racji, tak? Przyjaciele twoi guzik wiedzą, skąd się bierze cierpienie. Ale Bóg też nie mówi, skąd cierpienie się bierze, tak? W nagrodę zwraca Hiobowi wszystko, nawet dzieci mu się kolejne rodzą i Księga Hioba się kończy. Możemy czuć pewnego rodzaju niepokój albo niedosyt. No bo przecież dostajemy taką radę, tak? Na pytanie, skąd się bierze cierpienie, dlaczego cierpią niewinni? Być może usłyszymy taką oto radę. Trzeba ufać Bogu, nie pytać, skąd się bierze cierpienie, dlaczego ono jest, tak? Dlaczego ta, a nie inna osoba jest przez cierpienie miażdżona. Nie wolno się skarżyć, nie wolno wymachiwać zaciśniętą pięścią w kierunku nieba, tak? Choćby się najgorsze utrapienia i cierpienia znosiło. Tak? Kolejna kwestia. Nie da się wykorzenić zła. Tak? Zło wydaje się, zło, cierpienie, tak? Nieszczęścia, wydają się być częścią boskich planów, ale tych boskich planów przecież nie poznamy. Można tylko ufać, że boskie plany są dobre, no ale to jest kwestia zaufania. A chrześcijaństwo rozgrywa to w jeszcze inny sposób. Należy oddać Bogu swoje cierpienie, cokolwiek by to znaczyło. Tak? Jeżeli nie potraktujemy tego jako pocieszającej metafory, to jest być może jakiś sposób radzenia sobie z cierpieniem. A więc Księga Hioba, starając się odpowiedzieć na pytanie, skąd zło? Dlaczego zło spotyka innych ludzi? Skąd cierpienie? Tak? Nie odpowiada na te pytania wprost. Pokazuje, że człowiek jest zbyt mały, żeby zrozumieć te przerażająco skomplikowane mechanizmy, które od czasu do czasu wypluwają zło, które spada na człowieka. A więc zło jest zagadką, po grecku enigmą. Tak? I w ten sposób chyba powinniśmy na temat zła, jeżeli będziemy się kierować Księgą Hioba, w ten sposób na temat zła powinniśmy myśleć. To wszystko. Jeżeli chcielibyście wspomóc mój kanał, pod spodem jest link do strony, gdzie można postawić mi kawę. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, usłyszenia.